Trenowała Gwiazda w Ściejowicach, w dworze, między stodołami jest taki duży podworzec, gdzie przez wiele, wiele lat tam odbywały się, było, no, treningi, bo tutaj nikomu się ze wsi nie chciało tam chodzić.
No ale to był manie takie treningi takie, no ale...
Woleli tam pograć bramki, to były od wrota od stodół tych takich dworskich.
No ale to był taki trening, no ale mecze się odbywały całe życie tu, no.
Ale mecze, ale mówię o treningi.
A treningi to wiesz, no to na pasiece by trenowali, na pasiece tak, bo tam nie jak teraz to jest elegancko we wsi. Przecież przedtem były gęsi na środku tego, krowy się pasły na środku wsi.
Trenowało się w gęsie.
No to takie gierki bez treningu, a to jak
I bramki były i tam też się trenowało, bo było miejsce, bo nie to co teraz jest rynek, elegancko, tylko przedtem były gęsi, krowy, Pietrek miał ojciec 5 krów, kurczę. <laughs> Pasły się, tak, na środku wsi.
Trenowało się tam, gdzie kawałek skrawek zieleni było, oczywiście.
Hokej, w hokeja się grało, na środku
No, tak trenowało.
wsi była woda, był hokej rozgrywany, na środku wsi było takie wyryte i tam się w hokeja cały czas się tukło, grało się. A na nartach to młodzieży tam w stronę was.